Dzień trzeci <laughs> deszczu w Norwegii. Odpalamy 1000. odcinek 13 powodów. Prawda, Wigu? No. O, troszkę mi się tu prześwietliłeś. A? Prześwietlony jesteś. Mi jest też przykro z tego powodu. Co się stało?
Nikt go nie głaszcze.
Nikt się nie głaszcze, to ja cię pogłaszczę. I dzisiaj jemy w środku, bo dzisiaj wyobraźcie sobie, że jest 13 stopni na zewnątrz, po prostu mróz. I co tutaj sobie przygotowaliśmy? Wyczailiśmy w Remie takie mrożone bułki, które można sobie zrobić w piekarniku i właśnie je upiekliśmy sobie. Takie ciemne. I tu mamy nutellę, szynkę, sery. Tu jest taki fajny ser z Norwegii, taki jakby karmelowy, superowy. Dżemy, masełko tam Michał ma. Także takie śniadanko. I lecimy z serialem. Mniam. Patrzcie, jaki śmieszny ser taki. On jest jakby karmelowy. Tak wygląda opakowanie, jeżeli ktoś rozumie. Muszę to wygooglować, co to jest. To jest taka marmolatka, zaraz będzie kawa. Tutaj mi się chłodzą bułki, bo ja nie lubię takich gorących, gorących. Wygląda to na bałagan, przepraszam bardzo. O, tutaj jest ta makrela. Ale bardzo pyszne śniadanko. Mijamy troszkę trasę naszej pieszej wycieczki. Wyszliśmy w końcu z domu. Mamy godzinę 18. No, czas najwyższy już na Wigu i na jego spacer. Idziemy dzisiaj nad wodę. Pogoda nie rozpieszcza, mamy jakieś 14-15 stopni, także szału nie ma, ale jest nasz pies przewodnik. Idziemy troszkę zobaczyć inne okolice. Wyszliśmy w końcu z pieczary, bo przestało padać. Czas najwyższy ruszyć się z domku. I truptamy sobie razem naszą rodzinką. I pod każdym domem są pojemniki do segregacji.
U nas w Polsce.
Taka ciekawostka, Wigu potwierdza. Mają różne kolory i wszyscy się tego trzymają. I mam nadzieję, że nie wrzucają potem do jednego pojemnika, tak jak w Polsce, tylko że tutaj akurat tego przestrzegają i wrzucają rzeczywiście do odpowiednich kontenerów. Bardzo w to wierzę. Patrzcie, ładny ten domek z tymi różyczkami.
Ten dom mają ładny.
Ten ładny akurat. Tutaj odchodzimy, oceniamy. Ale tu patrzcie, tu ktoś ma jakiś stary samochód. Bo właśnie się z Michałem zastanawiamy, Michał poddał wątpliwość, czy Norwegowie są bogaci generalnie. I tak się właśnie zastanawiamy, czy są. No w porównaniu z Polakami to na pewno są, no bo tu mają wysokie ceny, a stać ich, prawda, na życie tutaj i tak dalej. Ale czy generalnie są majętni? Pozostawiam pole do dyskusji w komentarzach. <laughs> Robimy sobie spacerek i podziwiamy posesje norweskie.
Niestety ja chcę się dostać bardzo nad wodę, a są tory kolejowe. Nie do przejścia jest ta bariera. Musimy obejść, więc idziemy na dalszy spacerek. Spokojnie to jest. Przestań nam komentować z tyłu, bo cię wyciszę. Boże, co za maruda. Ja z nim nie wytrzymam tyle czasu, ile tu mam z nim być. No to poduszę. O, tam jest woda, patrzcie, tam się nie mogę dostać. Tam jest woda.
Dobry piesek.
Słońce wyszło. Up, up, up. Po 3 dniach. Ładne to słoneczko, ale takie oślepiające. O.
Bo to słońce.
Jak to słońce? Mój bystry chłopak powiedział. Ty w środku osiedla? Jaki piękny strumyczek. Figu, podoba ci się? Patrzcie, jak ta woda tak płynie. Ładnie tutaj. Fajnie tak mieszkać nad strumyczkiem. Takie rzeczy tylko dla YouTube'a. Patrzcie, jak ładnie. Ale tutaj jesteśmy w takich szuwarach. Teraz zgubimy psa. Ale jak ładnie za to. O, tam na mostku trzeba było. A nie, no tam już nie stanę. No wiem. Ale patrzcie, jak ładnie jest. Dotarliśmy. Jakie ładne tereny znaleźliśmy. Z innej strony podeszliśmy do tej wody. A jak ładnie tu. I usiądziemy na chwilkę. Mamy czas, pies się cieszy. I nastała nas 21:30. Jem dopiero drugi posiłek i możliwe, że ostatni, chyba że będziemy siedzieć do nocy. I znowu mamy pancake'i, bo dzisiaj stwierdziliśmy, że nie robimy takiego obiadu konkretnego, tylko Michał też sobie zjadł twaróg z Cini Minis. I ja postanowiłam też zjem dzisiaj pancake'i, żeby trochę, wiecie, twarogu. Wiadomo, to jest białko, twaróg, jajka i tak dalej, standardowo. I mam dwa na słodko z polewą z białka, z dżemem malinowym i z dwoma Cini Minis. A jeden pierwszy raz spróbowałam na wytrawnie, postanowiłam z plastrem filetu z indyka i trochę z tuńczykiem. Zobaczymy, czy to będzie smakowało, bo w sumie to jest z białkiem waniliowym, ale zobaczymy. Chciałam po prostu coś na wytrawnie, żeby tyci obiadowo. I tutaj dżem 100% malinowy. Także coś takiego jem wieczorem na kolację. I o 3:30, bo nie śpimy, a skończyliśmy właśnie serial 13 powodów i ja teraz oglądam sobie jeszcze trochę YouTube'a. Będę próbować kawałek tego batona, bo jestem głodna i nie będę mogła zasnąć, więc próbuję szpinak cytryna. Jestem go mega, mega ciekawa, szczerze mówiąc, jeszcze nie jadłam nigdy na wytrawnie batonów. Także wlatuje taka przekąska wieczorem, w nocy w sumie. Zaraz idę spać. W tle jest Boogie Silver i jej haul, a mój baton jest <laughs> zielony. Ale bajer, co? Powiem wam potem, czy jest dobry. Pachnie dziwnie.
Jak kurwa baton Leo?
Ja ci powiem. O Jezu, chyba idę po daktylowy, bo może Michałowi posmakuje.
Nie?
Daję mu do testu, bo ten szpinak, ta cytryna. Nie wiem.
To śmierdzi.
No, warzywny baton. O 4 rano w nocy. Ja powiem, że no chyba <laughs> jak kochanie? Chyba idę po daktylowy. Nie, nie.
Kurwa jest, bo... Fuj.
Chyba aż musi popić. Wypluł.
Kurwa, obrzydliwe. Naprawdę obrzydliwe. Jak to można było to jeść? O fuj.
Tego nie polecamy. Idę po jakiś słodki. Nie patrzcie w ogóle na mój look, bo jest 3:30.
Nie.
<laughs> Michała wciąż wstrząsa po tym szpinakowym.
Mi to w zęby weszło.
Powiem wam, że tam w składzie jest tak: fasola suszona, szpinak, śliwka, cytryna, ale to taki...
Albo to jest taki smak.
Ja nie oceniam, może komuś to smakuje, ja go wzięłam na próbę, bo tak mówię, warzywny baton, ale nie, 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 <laughs> więc fatalny, fatalny.
Totalnie, totalnie. Aż ja tu się muszę udzielić.
A mój chłopak aż się odzywa, jak generalnie się nie odzywa we vlogu, tak mówi, co mówisz, że fatalny?
Totalnie.
Fatalny. Ale dlatego, że ja muszę coś małego zjeść, naprawdę nie dużego, po prostu, żeby mnie brzuch nie bolał.
Ty będziesz dalej?
Nie, no wzięłam innego, nie będę go jeść dalej tamtego. To wzięłam kosmos. I ten już jest taki przyjemny. Daktyle, figi, słonecznik, migdały, orzechy nerkowca, kakao. Tu nie ma co nie smakować. Także kawałeczek tak gryza, zapiję wodą i nie będę głodna. Bo tutaj wiecie, w Norwegii mamy wszystkiego podliczone na każdy dzień. Ja tu nie mogę zapasów podjadać, dlatego biorę ze swojego przydziału, prawda, ze współpracy. Współpraca mnie tutaj ratuje na norweskiej ziemi, dlatego to będę jeść o 4:00. Tak wygląda tutaj życie. Śmieszne te vlogi są, co? Wiku koło mnie na kanapie. Za oknem jest w ogóle... Patrzcie to. Jest 4 rano. To w ogóle 3:30. To jest cały czas w ogóle tak. Naprawdę, serio. To są jaja jakieś. Także jakby co, uważajcie z tymi batonami. <laughs> Naprawdę, uważajcie, uważajcie. Tutaj firma Zmiany, Zmiany powinna iść chyba w kierunku słodkich batonów, <laughs> prawda? No i to jest coś, co ja lubię. Słodka przekąska.